Cześć, nazywam się Daga Chmielarz i zapraszam Was na program Mózgouczek, czyli jak uczyć się efektywnie. Wyobraź sobie dzisiaj, że jakaś firma farmaceutyczna wypuściła właśnie na rynek lek. Lek, który wyraźnie poprawia pamięć i koncentrację, znacznie zwiększa efektywność przyswajania wiedzy i poprawia Twoje relacje z innymi ludźmi. Na dodatek zmniejsza ryzyko wystąpienia nowotworów, chorób psychicznych czy zwykłych infekcji. Oczywiście nie ma żadnych skutków ubocznych. Ile będziesz w stanie zapłacić za taki specyfik? Jak długo będziesz stać po niego w kolejce? Czy mieści ci się w głowie, że ktoś mógłby powiedzieć: nie, dzięki, wezmę go po maturze, teraz nie mam czasu. A jednak, co to za magiczne remedium? Sen. Z grubsza licząc, przeznaczamy na niego jedną trzecią naszego życia. Czy faktycznie potrzebujemy go aż tak dużo? Ile masz lat? Gdzie byś teraz był? Co zdążyłabyś już osiągnąć, gdybyś mógł, mogła spać tyle co żyrafa? Wystarczy jej niecała godzina na stojąco i kilka krótkich drzemek w ciągu doby. Na co my właściwie poświęcamy aż tyle czasu w nocy? Wyobraź sobie, że przez kilka godzin grasz na przykład w Tetris. To taka gra logiczna polegająca na odpowiednim układaniu spadających klocków. Kiedy już położysz się spać, twoja głowa będzie odtwarzała kaskady figur geometrycznych, a twoje oczy pod zamkniętymi powiekami będą ruszały się w górę i w dół. Badania pokazują, że podczas snu jeszcze raz aktywują się obwody neuronowe, których używaliśmy w ciągu minionego dnia. Czyli jeszcze raz wzbudzają się te same neurony, które pracowały, jak graliśmy w grę. Tylko teraz nic ich z zewnątrz nie stymuluje. Nie pojawiają się nowe informacje, bo teraz nie gramy, tylko śpimy. Po co w trakcie snu głowa jeszcze raz odtwarza sobie to, czego doświadczyła w dzień? Jeśli uczysz się czegoś nowego, to może być nowy poziom gry, nowa piosenka, imię nowej koleżanki, nowa droga do sklepu czy tabliczka mnożenia. Korzystasz wtedy z części mózgu, która jest takim centrum wykonawczym. To centrum to taki mały magazyn. Nie mieści się w nim tam za dużo rzeczy naraz. I jeśli to centrum jest zajęte, na przykład zapamiętywaniem nowej drogi do sklepu, to nie może świadomie i efektywnie zająć się niczym innym. Dlatego ucząc się słów nowej piosenki, ciężko jest jednocześnie robić listę zakupów. Ale nadchodzi noc. Idziemy spać. I nasza głowa bierze się do pracy. Jeszcze raz odtwarza sobie drogę do sklepu, słowa piosenki, nowe poziomy w grze i Przenosi te informacje do innych obwodów mózgowych, poza obręb świadomości, tam gdzie różne procesy będą mogły przebiegać niezależnie od siebie. W efekcie tego zwalnia miejsce w Twoim małym magazynie, w tym centrum wykonawczym, bo przenosi ślady pamięciowe do ogromnych magazynów, z których możesz korzystać nawet jak centrum wykonawcze jest aktualnie czymś zajęte. Ile to trwa? To zależy od wielu rzeczy, między innymi od jakości i długości Twojego snu, od tego ile i jakie nowe informacje głowa ma w nocy do obrobienia, jakie masz już doświadczenia i co już wiesz. Jednej osobie wystarczy zaśpiewanie nowej piosenki kilka razy danego dnia i po przespanej nocy z powodzeniem będzie nucić ten utwór i jednocześnie robić listę zakupów. Ktoś inny będzie potrzebował pięciu dni śpiewania i czterech nocy, żeby słowa piosenki znalazły się w grupie obwodów podkorowych, czyli tam, skąd będą wyciągane automatycznie, bez konieczności obciążania naszego wiecznie zajętego centrum wykonawczego. Tak samo jest ze wszystkimi innymi rzeczami, których się uczymy. Dziecko w pierwszej klasie, wykonując działanie pięć plus dwa, zwykle liczy po kolei. pięć, sześć, siedem. Dziecko w siódmej klasie pobiera wynik prosto z pamięci, bez większego wysiłku i może jednocześnie myśleć nad bardziej rozbudowanym działaniem. Jak widzimy, dla głowy sen nie ma nic wspólnego z bezczynnością czy marnowaniem czasu. Okej, za tydzień mam sprawdzian. Tydzień. To strasznie dużo czasu. Przez pierwsze dni nawet o tym nie myślę. Od wtorku staram się o tym pamiętać, ale wiecie jak jest. Mam jeszcze inne rzeczy do zrobienia, sprawdzian jest dopiero w piątek i ostatecznie siadam do nauki w czwartek o szesnastej. Do godziny dwudziestej drugiej, bo wtedy będę chciała się położyć spać, mam jeszcze sześć godzin. Sześć godzin. Tyle nauki powinno wystarczyć aż nadto. No i wyśpię się przed sprawdzianem, więc powinno być okej. Tyle tylko, że zazwyczaj nie jest. Dlaczego? Badania przeprowadzone w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące piętnastym roku pokazały, że upychanie całej nauki w jednej sesji sprawia, że z godziny na godzinę mózg coraz mniej aktywnie reaguje na zagadnienia, których się uczy. To znaczy, że im dłużej się uczymy, tym mniej efektywna jest ta nauka. Czyli w pierwszej godzinie nauki możesz nauczyć się sporo, a w szóstej bardzo, bardzo niewiele, jeśli cokolwiek. Dzieje się tak prawdopodobnie dlatego, że poza zmęczeniem powtarzane informacje po prostu tracą walor nowości. Głowa zwyczajnie zaczyna się nudzić i chciałaby robić po prostu coś innego. Jak przechytrzyć moją głowę, żeby chciała aktywnie chłonąć nowe informacje przez sześć godzin?
Powinnam porozrzucać je w czasie i poprzeplatać naukę do sprawdzianu z innymi aktywnościami. A co ile powinnam wracać do nauki i powtórki tego materiału? Z obserwacji badanych osób wynika, że znaczny postęp pojawia się przy około dwudziestoczterogodzinnych przerwach. Zapewne dlatego, że jak już wiemy, w konsolidacji wiedzy, czyli w jej utrwalaniu, kluczową rolę odgrywa sen. Dużo efektywniej wykorzystam moje sześć godzin, jeśli będę uczyła się po godzinie każdego dnia. I dzięki temu w wieczór przed sprawdzianem będę mogła sobie zobaczyć jeszcze jakiś film. A pamiętasz taką sytuację? Uczysz się czegoś jednego wieczoru, na przykład wiersza na język polski. Wkładasz w to naprawdę sporo wysiłku i nic ci nie idzie. Albo efekty nauki są marne. Poddajesz się i kładziesz spać. Wstajesz rano i stwierdzasz, że umiesz. Doświadczyliście czegoś takiego? To jest właśnie to, o czym mówimy. Przeładowany mały magazyn w trakcie snu przekazuje swoją zawartość do większych magazynów, z których wyciągasz wiersz następnego dnia. Czyli możesz być lepsza, lepszy w tym, czego się uczysz, bez dodatkowych ćwiczeń, tylko jeśli się wyśpisz. Oczywiście, jeśli w kolejnych dniach nie będziesz powtarzać wiersza, to zostanie przysypany innymi wiadomościami i po tygodniu bez powtórek ciężej będzie ci go wyciągnąć od tak. A czy faktycznie muszę przespać całą noc? Może wystarczy drzemka? Nie tylko my chcemy się tego dowiedzieć. Sprawdzono już moc drzemki na ochotnikach, którzy mieli wykonać proste zadanie manualne. Poproszono ich o przyciskanie klawiszy numerycznych na klawiaturze komputera w sekwencji cztery jeden trzy dwa cztery. Mieli to robić przez trzydzieści sekund, tak szybko i tak dokładnie, jak tylko potrafią. Po powtórzeniu zadania dwanaście razy ich wyniki poprawiły się o około cztery procent. Następnie połowa uczestników położyła się na drzemkę. Po tym czasie wszyscy uczestnicy ponownie przystąpili do zadania. Drzemkowicze poprawili swoje wyniki o szesnaście procent. Wyniki osób, które nie spały, pozostały bez zmian. Kolejne badanie przeprowadzono następnego dnia, po przespanej nocy przez wszystkich ochotników. Grupa, która poprzedniego dnia miała drzemkę, podbiła swoje wyniki z szesnastu do dwudziestu trzech procent. Grupa, która się nie zdrzemnęła, ale przespała całą noc, poprawiła się o dwadzieścia cztery procent w stosunku do poprzedniego dnia. Dogonili więc drzemkowiczów. Drzemka może ci pomóc osiągnąć lepszy efekt tego samego dnia, ale nie pobije tego, co możesz osiągnąć po przespanej nocy. Uważaj też, żeby drzemka nie wpłynęła negatywnie na twój sen w nocy. Przez za długą drzemkę w ciągu dnia możesz mieć problem z zasypianiem, a to, jak widzieliśmy, się nie opłaca.
Okej, to wiemy już, że dzięki przespanej nocy to, czego się uczę, będzie przeze mnie lepiej zapamiętane. Do tego, jak będę to powtarzać przez kolejne dni, to moja głowa układa to tak, żebym miała do tego łatwiejszy dostęp. Ale czy to już koniec? W dwa tysiące czwartym roku grupę ochotników nauczono rozwiązywać zadanie matematyczne, stosując bardzo skomplikowane obliczenia. Nie powiedziano im, że zadanie można było też rozwiązać na skróty, w dużo łatwiejszy sposób. Przed pójściem spać tylko nieliczni uczestnicy wpadli na to, że zadanie można rozwiązać dużo łatwiej. Następnie podzielono ochotników na dwie grupy. No i co? Jedna oczywiście mogła normalnie iść spać, a druga musiała pozostać na nogach całą noc. Kolejnego dnia podwoiła się liczba uczestników, którzy wpadli na to, że do rozwiązania zadania nie są potrzebne te wszystkie skomplikowane obliczenia i że można to zrobić dużo łatwiej. To, co dla nas ważne, to fakt, że wszystkie te osoby należały do grupy, która mogła się wyspać. Prostsze rozwiązanie nie wpadło do głowy ani jednej osobie, która zarwała nockę. Bo w nocy twoja głowa nie tylko gromadzi to, co przeżyła, ale też sortuje i grupuje z wiadomościami, które już masz. Nowe rzeczy wrzuca do magazynów, w których jest już coś, z czym nowe informacje mogą się skojarzyć. Dlatego wyspana głowa łatwiej wpadnie na rozwiązanie bazujące na wcześniejszej wiedzy i wcześniejszych doświadczeniach. No dobra, widzimy, że musimy spać. Tylko pytanie, ile? To dość indywidualna sprawa, ale większość z nas łapie się w określone widełki. Jeśli masz mniej niż trzynaście lat, to powinieneś, powinnaś spać od dziewięciu do nawet jedenastu godzin na dobę. Jeśli jesteś nieco starsza, starszy i śpisz mniej niż osiem dziesięć godzin, to najprawdopodobniej śpisz za mało i w związku z tym twoje ciało nie działa tak dobrze, jak mogłoby działać. Dorośli mogą spać krócej, ale nie powinno to być mniej niż siedem godzin. Przez cały tydzień, nie tylko w weekend. A ty ile godzin przeznaczasz na sen? Wydaje się, że musimy poświęcić na sen całkiem sporo czasu. Skąd brać ten czas? Czy ludzie zawsze musieli tyle spać? No tak. Do tego okazuje się, że kiedyś wysypianie się było łatwiejsze i spaliśmy więcej niż teraz.
W ostatnich latach coś skraca nam nasz cenny sen. W porównaniu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym rokiem, w dwa tysiące piętnastym o ponad pięćdziesiąt procent nastolatków więcej cierpiało na niedobór snu i wszystkie jego konsekwencje. W ciągu trzech lat, od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące piętnastego, odsetek nastolatków, które nie przesypiają w nocy nawet siedmiu godzin, czyli nie śpią nawet tyle, ile powinni spać dorośli, wzrósł o dwadzieścia dwa procent. Co się wydarzyło w tym czasie? Co różni nastolatka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, a nastolatka z dwa tysiące piętnastego roku? No, jeden z nich ma w ręku smartfon. Specjaliści uważają, że to korzystanie ze smartfonów skraca sen nastolatkom. Ale bądźmy szczerzy, dorosłym też. To, jak śpimy, ma ogromne znaczenie dla efektywnego uczenia się. Dlatego powiedzmy to sobie jasno i wyraźnie. Nie sabotuj swojego snu. Jeśli nie nauczyłeś się wcześniej i sprawdzian masz jutro, nie siedź do trzeciej nad ranem, bo nie nauczysz się więcej. Za to na pewno się nie wyśpisz i rzeczy powtarzane około siedemnastej też nie zostaną porządnie przeniesione do tych wielkich magazynów w twoich obwodach mózgowych. Rozłóż sobie naukę do poprawy sprawdzianu na kilka dni. Jeśli możesz wygospodarować na naukę chociaż dwa dni, staraj się pierwszego dnia zapoznać z nowymi informacjami, a drugiego po przespanej nocy powtarzaj materiał. Sen jest integralnym elementem uczenia się. Nie ma efektywnej nauki bez snu dobrej jakości. Jeśli masz kilkanaście lat albo masz nastoletnie dziecko, pewnie zauważyłeś, zauważyłaś, że nie ma już mowy o położeniu się spać o dwudziestej czy dwudziestej pierwszej. U nastolatków rytm dobowy nieco się przesuwa. To zupełnie naturalne i oznacza, że nastoletnia osoba nie będzie śpiąca wieczorem tak szybko jak młodsze rodzeństwo, czy czasami nawet rodzice. Ale to, że później zasypiasz, nie znaczy, że nagle będziesz potrzebować mniej snu. Jeśli masz taką możliwość, zaplanuj rozpoczęcie nauki na przykład na godzinę dziewiątą zamiast ósmą. Jeśli twoje zajęcia zaczynają się o ósmej, a ty jeszcze musisz dojeżdżać do szkoły, staraj się jednak kłaść wcześniej spać. W weekend najlepiej o tej samej porze, co w tygodniu. Jak widzisz, opiekowanie się swoją głową to plan długoterminowy. Jedną z ważniejszych rzeczy, jaką musisz zrobić, to położyć swoją głowę spać, żeby zdrowo rosła i była sprawna. Korzyści płynące z takiej troskliwej opieki nad nią będziesz czerpać przez całe życie. Pamiętaj o tym. Pamięć, pamięć. Jak ona właściwie działa? Musimy to sprawdzić w następnym odcinku. Słuchaliście Mózgouczka z Dagą Chmielarz. Jeśli chcecie zerknąć na źródła, z których korzystałam przygotowując odcinek, wejdźcie na stronę mozgouczek kropka p l. Zapraszam Was też do subskrybowania podcastu. I śpijcie dobrze. I długo.